Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Mortal Kombat X. Dzisiaj oczywiście gramy jako Kung Jin i mamy oczywiście Shaolin, zdobywa takie ruchy specjalne oparte na czakramach, moc przodków, zdobywa umiejętność nasycania strzał duchami przodków i mamy Bojutsu, zdobywa ruchy specjalne z wykorzystaniem kostura. Okej. Jak się zmienia tu postać, sami widzicie. Strzały z tyłu troszeczkę mają inny kształt na drugim trybie. Natomiast na trzecim trybie jego ten kostur cały świeci się na czerwono. A pierwszy tryb jest taki jakby podstawowy. Dobra, jedziemy.
Kenshi.
Kenshi, znowu Kenshi, czekajcie. Ostatnio był Kenshi, więc wybierzemy sobie kogoś innego.
Shinnok.
No dobra. Sala treningowa, o proszę, tutaj chyba jeszcze nie trafiliśmy. Przynajmniej losowaniem.
Good evening, Bishop.
Humor won't mask your weakness.
Like a silly hat over a bald spot?
Round one. Fight!
Kurczę, ale Shinnok genialnie wygląda z tymi kościstymi rękami. No skurczybyku, puść mnie. Dobra, wstawaj. <laughs> Nie mogę w ogóle nic zrobić, co jest do cholery. Okej. Super, pierwsza dla nas. Teraz spróbujemy zrobić X-ray.
You make an exceptional punching
Round two. Fight!
Okej, jest mój. Ekstra. <laughs> Super. Troszeczkę życia mu zeszło. Jak w ogóle, czekajcie, kop w górę. Czakram.
Miserable wretch!
Okej, w ten sposób. Zobaczmy, jak ma właśnie... Jaką ma fatality. Jedną mam tylko, czekajcie, z bliska. Dół, przód, dół, tył, trójkąt. Może i wykonam. Okej, udało się. A no tak, widziałem to. <laughs> Zresztą wszystkie widziałem fatality, ale...
Kung Jin Wins. Fatality.
Super, zakończenie pierwszej walki. Zostały nam jeszcze dwa tryby, zaraz zobaczymy sobie. Wybierz nowego wojownika. Kung Jin ogólnie jest taką dosyć zbalansowaną postacią według mnie i nawet dosyć fajnie się nim gra.
Kung Jin.
Moc przodków, zobaczmy to.
Mileena.
Mileena. Okej, no to lecimy. Martwy las znowu.
Let's see you.
Afraid you're not my type.
I see no reason to spare you.
Round one. Fight.
Dobra, spojrzymy sobie, czekajcie. Ognisty kołczan, dół, dół, kwadrat, dół, tył, kwadrat, dół, przód, kwadrat. Aha, dobra. <laughs> Chyba nie ma sensu. Dawaj. Dobra, trzeba się nią troszeczkę, wiecie co, zająć, bo strasznie mnie tu skosiła. Cholera, no. Pierwsza dla niej.
Round two. Fight.
Ależ ona nawala, wiecie co, z tych, no, z tych swoich kunai, nie wiem. A, sai. Ona ma sai. Ja nic nie mogę zrobić za bardzo. Oj, coś czuję, że ta runda nie będzie dla mnie. Także. Niestety, ale muszę zespamować tutaj ten <laughs> atak, bo inaczej bym tego nie wygrał.
Final round. Fight.
Muszę jeszcze coś sprawdzić. Okej, mam X-raya, może się uda. Okej, jest. O, to mnie może uratuje, bo tak to by było ciężko. Dobra. Jeszcze troszeczkę. Przeżyj to tylko, proszę cię.
Okej. Jakoś się udało.
Kung Jin wins.
I została nam jeszcze tylko jedna. Wybierz nowego wojownika. No i dobra. Kung Jin i Bojutsu.
Kung Jin.
Jedziemy.
D'Vorah.
The hive will consume you.
Not gonna let that happen.
Struggle all you wish.
Round 1. Fight!
Walk it off.
Dobra, podoba mi się ten jeden z ciosów, słuchajcie. To jedno kombo takie. O, właśnie to. Z tym, że nie trafiłem, bo obroniła się. Okej, wykończę ją X-rayem.
Is that it?
Round 2. Fight!
Super.
Your larvae to yourself.
To jest fajne. To jest fajne, moi drodzy. Kurczę, szmata. No nie mogę tego przegrać. Nie teraz, nie w takim stanie. Okej, <laughs> jakoś się udało. To wystarczy.
Kung Jin wins.
No i dobra, kolejną postać mamy ograną. Zostało nam tylko 4, z tego co pamiętam, i w następnym odcinku chyba zajmę się, wiecie co, Kotal Kanem, bo nie lubię tej postaci, a chcę ją <laughs> mieć już z głowy. Tak, na górze mamy już wszystkie. Na dole został Kotal Khan, Johnny Cage, D'Vorah i Raiden. Tak więc Kotal Khan będzie następny. Ja się z wami żegnam. Jak się podobał odcinek, możecie zostawić łapkę i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!